Mm.
Złoty.
Nie wstydź się.
Weź.
Mm.
<laughs>
Nie, kurwa, spierdalaj.
No. Proszę was.
No proszę, popatrz się w obiektyw, kurwa, no jedno zdjęcie ci jebnę tylko.
Nie.
No prośba. <laughs> Powiedz coś. I tak, uuu.
Nie.
<laughs> Uśmiech, o.
Spierdalaj.
<laughs> Popatrz się. No ale popatrz się, kurwa. No, czekaj. Na raz, dwa, trzy. Powiedz ser. Raz, dwa, trzy. No. Powiedz cheese.
Kurwa, co jeszcze?
<laughs> Złoty.
Spierdalaj.
<laughs> Pedalaj. <laughs> Pedalaj. Zdrówko, złoty. Chcesz szlugę?
Nie chcesz trochę?
Nie.
No dawaj, zajaramy, stary.
Nie.
No co ty?
A chcesz raszu trochę?
Mm.
A ja mam trochę koki jeszcze. Z zeszłego weekendu.
Mm.
<laughs> No co ty? Świruję, bo i tak byś nie przyjebał.
Mm.
<laughs> Nie. No złoty, dawaj, zdjęcie pierdolniemy.
Mm.
Czemu?
No chuj.
O! I na naszą klasę, stary, takie ujęcie.
Nie, o nie, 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 nie.
<laughs> No dawaj, stary.
Nie i chuj.
Każdemu po kolei zrobimy.
Co ty?
No tak, dawaj.
Nie.
<laughs> Odblokujemy komentarze, żeby nas komentowali, stary.
Mm.
Polacy w Holandii.
Mhm.
No dawaj. I chłopie, wiesz, ile dup do ciebie będzie na naszej klasie pisał?
Haha.
<laughs> No kurwa. To ty mówię ci poważnie, stary.
Nie, nie, nie.
Nawet tej sznyty na ręku nie widać, chłopie, teraz tak cię mam w obiektywie.
No i najlepszy jest.
Nie, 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 nie.
Najlepszy, kurwa, tylko popatrz się, kurwa, przez 5 sekund, chłopie, jak czaknę.
No. Przebij się przez mur nieśmiałości, spójrz się po prostu się uśmiechnij.
No. <laughs> No.
<laughs> Potrafisz to zrobić, uwierz w siebie.
Zobacz, ja wskazuję ci ten, światełko w twojej ścieżce, kurwa, życia, zobacz.
Zobacz, jak błyszczy i się świeci, tylko spójrz.
<laughs> O, tylko że musisz spojrzeć, nie? O, dobry podkład muzyczny leci akurat do namysłu.
<laughs> No, złoci.
Złoci, złoty 50.
No ale to chujowa nuta, ty.
Dobra. Złoty.
No.
Ty, chcesz to?
Mm.
Pana to, stary. Bierzesz to? Tak. Złoty. <laughs> Mam cię!
Jeszcze trochę tyłu.
Mam cię.